Buenos jestem. A dzisiaj to nagrywamy kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem nagrywam sobie pierwszy raz Cleverbota. Tak. Właściwie Cleverbota sobie nagrywamy. Dobra, po polsku mówi. I am speaking polski. Napisałem sobie do niej, czy do niego, nie wiem. Więc siema. Napiszmy sobie tak. Jak masz na imię. A po co mam to... Albo nie. Powiedzmy po prostu. Mam na imię Damian. A ty? Co czemu? Pytam się, jak masz na imię? No skup się! Lola. <laughs> Nie, nie, no serio. X, D, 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 D. Jeszcze do... Don't know. To? E! Nie mów. Nie mów. Tak. Nie mów tak. Nie mów tak. Jak mam nie mówić? Nie przeklinaj. Nie wiem, czy to było właściwie przekleństwo, ale nie wiem, co to znaczyło, ale to chyba było obraźliwe. Przepraszam. Co mogę dla ciebie zrobić? Jest okej. Nadal cię lubię. Możemy porozmawiać. Możemy sobie porozmawiać. Co to było? Może się poznajmy bardziej. Mhm. A właśnie chciałem powiedzieć, ostatnio właśnie, właśnie wczoraj, właśnie chciałem powiedzieć, że wczoraj, gdy sobie pisałem do Ivybota, to coś tam do niej pisałem i ona wtedy napisała na mnie: zamorduję cię. To było dziwne.
Ole, ola, olałem to, ale to było jakieś dziwne w ogóle. Okej. Lubię zakładać kobiecą bieliznę. Okej. Okej. Co robisz? Jestem w domu i czekam na święta. Jestem w domu i czekam na święta. Ja też. To, to fajnie. To fajnie. No, po prostu, po, po prostu super. Zgadzam się. Zgadzam się. Ile masz lat? Dwanaście. Czekaj. Mam dwanaście lat. A ty? Ja dwanaście. Oto super. Na jakiej ulicy mieszkasz? Nie mogę powiedzieć, bo cię nie znam za dobrze. Mówi... Dlaczego mówiłem, że nie znam cię za dobrze i nie wiem, czy ci mogę ufać. Sorki. Z tym. <laughs> Co? Co? Nazywam się Naruto. To... To youtuber. Ja nagrywam na YouTube i, i ciebie nagrywam. Czekaj, co on mówi? Fajnie, cieszę się, że, że moje serce wznosi się ku niebu. Ja też. Masz jakieś zwierzątko? Mam dwa psy. Mam dwa psy. A ja jednego psa. Aha. O czym będziemy gadać?
O, o, o życiu może, może sobie pogadamy konkretnie. Jak żyjesz? Jak żyjesz? Dobrze. A ty? Co ja? No, czy ty też się dobrze czujesz? G. What? O co chodzi? Co ty? You don't like reading? No. Nie. No halo. Ja ciebie też. Nie chcesz mnie, to pa. Też. Nie chcesz mnie, to pa. Wiem, mówiłeś. No ty też. Poz. Pozdro dla ciebie. Nasz szaloną Zuzię. Nie. Pie, pierwsze słyszę. Naprawdę pierwsze słyszę, bo ja nigdy o tym nie słyszałem. No to, no to prawda. Okej. Do której klasy chodzisz? Do siódmej C szkoły podstawowej numer sześćdziesiąt sześć O N O N Z Misji Pokoi, Pokojowych Bydgoszczy. A, do, to nie chodzisz do tej co ja. A do której ty chodzisz? Do której ty chodzisz? Do drugiej gimnazjum. Uuu. Chcesz? Ale co? Co chcę? Cukiereczka. Nie. Dziękuję. Nie dziękuję. Nie biorę od ob, od obcych. Nie biorę od obcych. Czyli mnie nie kochasz? Nie.
Nie, że nie ko... Ja... Ja cię lubię. Cię lubię, no skup się! A ja ciebie też. Dzięki. Dzięki. To co? No co to się dzieje? dziewięć minut. To co robimy? Mam wolną czatę. Papa. My już się żegnamy. Za niedługo się niedługo się widzimy. Do następnego. Pa. Baja. Baja Teddy. Nara. Puszczaj mnie. Niedługo się zobaczymy. Niedługo się zobaczymy. Jutro? Może? Tak czy nie? Chyba tak. Chyba tak. To... To nara. Dobra, to się żegnamy. Adios, amigos.